Cały mój dom i rodzina byli zaangażowani w pracę konspiracyjną w ruchu oporu. Ojciec był członkiem najpierw służby Z W Z, później A K, prawda, od, gdzieś od, od jesieni trzydziestego dziewiątego roku chyba do końca, do końca powstania i później, prawda, jeszcze w okresie, w okresie niewoli. Matka była instruktorką P Z, służby pomocniczej, pomocniczej służby kobiet, pomoc żołnierzowi. A więc była jedną z P Z-ek. U nas w domu odbywały się wykłady, tajne wykłady podchorążówki. U nas w domu odbywały się kursy właśnie organizacji P Z. Nasz dom był skrzynką kontaktową o pseudonimie Mazowsze. Jeszcze przed, przed powstaniem, jeszcze we wczesnym okresie, we wczesnym okresie <clears throat> konspiracji.
A gdzie pan mieszkał?
Ja mieszkałem przy ulicy Jasnej dwadzieścia dwa, mieszkania dwadzieścia, to jest na rogu Świętokrzyskiej. Dziś dom nie istnieje. Przetrwał powstanie, ale po powstaniu został przez Niemców spalony. Żeby skończyć jeszcze z tą, z tą całą zaangażowaniem rodzinnym w pracę konspiracyjną, to chciałem powiedzieć, że od czterdziestego trzeciego, od końca czterdziestego trzeciego roku ja byłem członkiem Szarych Szeregów, członkiem Zawiszy. Jak tutaj już wspominałem, drużyny wolskiej. Mieszkanie było na czwartym piętrze, na rogu, na, w drugim do, domu od rogu Świętokrzyskiej i Jasnej w stronę Placu Dąbrowskiego. Na czwartym piętrze miało dwa wyjścia. Jedno wejście takie bardziej eleganckie, to było w poprzecznej oficynie, z wyjściem kuchennym, był telefon. Punkt był położony bardzo dobrze, centralnie. I może dlatego to właśnie mój ojciec na parę dni przed powstaniem zakomunikował nam, to znaczy mojej siostrze i mnie, że będziemy przeniesieni w końcu lipca do znajomych na Wolę, bo tam będzie bezpieczniej. Tu było czwarte piętro, tam mamy parter, zbliża się front, zbliżają się bombardowania, ostrzał artyleryjski. Prawdziwą, prawdziwy powód tych przenosin poznałem dużo później, już właściwie w czasie powstania, czy też nawet po powstaniu chyba. Mianowicie na kilka dni przed wybuchem, w końcu lipca, ojciec oddał mieszkanie nasze do dyspozycji Komendy Okręgu.
I dlatego na rozkazie W jest zaszyfrowany nasz adres M P Okręgu Miasta e, Jasna dwadzieścia dwa, mieszkania dwadzieścia. Pamiętam to niesłychane wrażenie, jak przekopem jakimś i przez dziurę w murze piwniczym, bo to przecież poruszaliśmy się piwnicami, po raz pierwszy wyszedłem mniej więcej czwartego czy piątego września, wynurzyłem się na ulicy Elektoralnej. Z Chłodnej tam przeszedłem ulicami i zobaczyłem całą ulicę w polskich flagach biało-czerwonych. Muszę wyznać, że to było bardzo takie głębokie wrażenie i bardzo głębokie, takie wstrząsające uczucie. szóstego sierpnia atak niemiecki zagarnął Chłodną aż po Hale Mirowskie, aż nawet dalej wszedł w Elektoralną i zostaliśmy szóstego sierpnia zagarnięci przez Niemców. Mężczyzn odłączono prawdopodobnie, do, do, znaczy najpierw do rozbierania barykad, później prawdopodobnie zostali rozstrzelani. Nas skierowano na Wolę. Nas, to znaczy była to moja babcia, moja osiemdziesięcioletnia prababcia, która ledwo chodziła, moja siostra o trzy lata ode mnie młodsza i właścicielka mieszkania, starsza pani. Szliśmy Chłodną w stronę Woli, koło kościoła Karola Boromeusza i kazano nam iść Wolską na zachód. I ja wtedy stchórzyłem. Wolska płonęła. Myśmy mieli wejść w te płomienie, prawda, które wybuchały z dwóch stron z okien. Cała Wolska była y, z, zadymiona gęstym, słowita gęstym dymem. Y, ta trasa nie była przez Niemców obstawiona. Oni mieli ważniejsze w tej chwili akurat, to, to były przecież oddziały bojowe, które szły pierwszym rzutem, mieli ważniejsze sprawy przed sobą niż za sobą. I ja pociągnąłem moje babcie, moją siostrę i wszystkich w jakiejś takiej nagłej determinacji w żelazną w prawo. Przeszliśmy przez jakiś lej, przez jakieś deski tam były położone, jakiś rów, resztki barykady i nagle znaleźliśmy się na Grzybowskiej, tuż obok tutaj, gdzie właśnie tutaj na, na Grzybowskiej przecież rozmawiamy, na Grzybowskiej i tu zobaczyłem nagle człowieka z biało-czerwoną opaską. Także to była właściwie <clears throat> kawałek ziemi niczyjej, w której nie było wiadomo, prawda, kto, kto gdzie jest i zupełnie te pozycje, pozycje frontowe w tym momencie, w tym miejscu były nieustabilizowane. Chcieliśmy się zatrzymać w, na w Grzybowskiej, w, dom, w, w bramie domu, który jeszcze stoi dzisiaj, taki nowoczesny, ładny, przy rogu, przy rogu Żelaznej. Tam nie było już miejsca. Powiedziano nam, że u Haberbusza na Ceglanej są, jest duży schron.
Że tam jest duża piwnica rzekomo, tam są składy zboża i tam można się jakoś zadekować. I myśmy tam poszli, rzeczywiście była to nie tyle piwnica, co parter. Te budynki również się zachowały do dziś, fragmenty przynajmniej tych budynków, oglądałem je niedawno, zachowały się do dziś z taką rampą, z takim podjazdem. I myśmy tam wylądowali, byliśmy tam przez kilka dni w bardzo niedobrych warunkach. W bardzo niedobrych warunkach, tam był już ogromny tłum, tłum niesubordynowany, taki dosyć zanarchizowany, wystraszony. Mój ojciec w tym czasie był na, po, na południowej stronie Śródmieścia, po południowej stronie alei. Był oficerem rejonowym na Warszawę Śródmieście Południe do przyjmowania zrzutów z powietrza. Gdy miały być zrzuty, to była wtedy melodia Jeszcze jeden Mazur dzisiaj. I pamiętam to właśnie, jak kapitan Skowron, znaczy Zdzisław Szymborski, z ojcem był, słuchaliśmy, słuchaliśmy wieczorem, słuchaliśmy wieczorem e, nagrania, jak nagra, w, w audycji, znaczy londyńskiej, jak audycja się skończyła, wtedy Skowron krzyczał: teraz cisza! I wszyscy słuchają, co będzie, jaki, jaki miał być ten sygnał. Moja matka pełniła swoje funkcje w, w gmachu P K O. Prowadziła, prowadziła tam magazyn stołówki żołnierskiej. To była właśnie stołówka prowadzona przez, przez panie z, z, z organizacji Pomoc Żołnierzowi, przez, przez P Z-ki. I matka zdołała nas jeszcze gdzieś, nie wiem, to był trzeci, czwartego września, odwiedzić na Chłodnej i zostawić swój adres, na szczęście. Ja z Ceglanej mogłem napisać list i posłałem przez jakiegoś harcerza, który, może to już była harcerska poczta polowa wtedy, może jeszcze nie, ale chłopiec, który akurat był stamtąd, z tamtych okolic, i ja mu dałem kartkę do mamy. I zostałem przydzielony do gmachu P K O, gdzie byłem łącznikiem, pomocnikiem, czymś w rodzaju takiego służbowego chłopca do różnych, do różnych poruczeń przy majorze admirale. Oczywiście nie miałem nic wspólnego z samymi działaniami, z samymi działaniami ściśle militarnymi. To były raczej taka służba pomocnicza. Miałem wtedy dwanaście lat. Paliłem się do tego, że mnie wysyłano kanałami z meldunkami i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście za, za, za mały byłem na to, za dziecinny. I skończyło się na tym, że nosiłem zupę w wiadrach i prałem skarpetki tym, którzy z kanałów wyszli. No ale uważałem, że to również można i tak służyć sprawie.
Ojciec, miałem taką rozmowę z ojcem wieczorną, pamiętam. I to jest to właśnie jedno z tych wspomnień, których się nie zapomina. Kiedy ojciec mówił mi, że może będę, że ojciec wychodzi z wojskiem także oddzielnie, a my idziemy z ludnością cywilną, a więc oddzielnie będziemy rozdzieleni, że ja będę musiał się opiekować matką. Nie wiedziałem wtedy, że matka była w ciąży. Że będę musiał opiekować się matką. I w pewnym momencie powiedział coś, co, co może zabrzmieć tak trochę patetycznie, trochę literacko, ale to, co było rzeczywiście autentyczną jego wtedy troską. Pamiętaj zawsze, że jesteś Polakiem. I to pamiętam, to, to, to zapamiętałem sobie.